Jak było czytane o Jobie, to ja tak sobie pomyślałem, że właśnie jak, jak Job i, i ci Boży mężowie, ci bohaterowie wiary, jak, jakie oni mieli serce właśnie dla Boga. Tam widzimy w tym Jobie, jak właśnie on się trzymał Boga i, i, i też jakie wybory i decyzje on podejmował i on, zanim jeszcze w sumie to doświadczenie przyszło, on nie tylko patrzył na ten cel, który na ten cel, który będzie po śmierci, że on będzie z Bogiem, ale też dla niego było po prostu dobrze mu było z Bogiem. Już, już, już tu na ziemi było mu dobrze, pomimo, pomimo no, te doświadczenia różne mogły być, ale właśnie, że on, on już tutaj, że jemu już dobrze było tu na ziemi z Bogiem i że on właśnie ze względu na Boga podejmował te różne wybory i decyzje, których ludzie inni nie podejmowali, czyli, czyli mógł, powiedzmy, miał, miał te pieniądze, to e, e, nie wiem, dawał właśnie tym ubogim, czy każdy, kto do niego przyszedł, że mógł się najeść i że on to wszystko po prostu czynił ze względu na Boga, że, że takie serce miał dla Boga. I tak, tak to sobie też pomyślałem o Danielu, że jak Daniel też i inni bohaterowie właśnie, ale jak Daniel też miał serce dla Boga, że e, był gotowy, no tam dużo różnych, nie będę też czytał, ale to, co zwróciło moją uwagę właśnie, że, że Job i ci mężowie Boży, jakie mieli serce dla Pana po prostu, że byli gotowi y, podejmować różne, w codzienności, podejmować różne wybory i decyzje ze względu na Pana, gdzie, gdzie po ludzku mogło im się nie opłacać różne rzeczy. Po ludzku mogły to być straty, ale oni to czynili właśnie ze względu na Pana i, i im po prostu, no, że mieli te serce dla Pana, że, że, że kochali Boga i ze względu czynili te decyzje. I tak sobie myślę właśnie, że jak człowiek się nawraca na początku, to to też serce właśnie jest takie poruszone i człowiek jest gotowy różne, w codzienności podejmować różne takie wybory i decyzje z miłości do Boga. I, i w sumie i potem jest próba czasu i, i wróg próbuje gdzieś stłumić to, tak, żeby, żeby to nie było takie gorące właśnie. I tak y, widzę w tych Bożych mężach i, i sam w sobie widzę, jaka właśnie walka toczy się o to, żeby, y, żeby to serce było cały czas dla Pana, żeby tak trzymać się Boga jak, jak Job i y, jak Daniel, jak, jak inni mężowie, którzy też właśnie mężowie Boży, którzy wytrwali do końca.
No, niech Pan pomoże właśnie, żeby, żeby tak kochać Boga i, i tak trzymać się Jego. Już też w psalmie jest właśnie napisane, że moim szczęściem jest być blisko Boga, że oni mieli nadzieję i po śmierci, ale oni też, im dobrze było z Bogiem już tu na ziemi, pomimo różnych doświadczeń. Niech Pan pomoże właśnie mieć takie serce dla Boga, żeby, żeby nie, nie dać się gdzieś zgasić, tylko właśnie, żeby w tej codzienności podejmować dobre wybory i dobre decyzje, które ludzie normalnie nie, nie, nie podejmują i mogą, może stwierdzą niektórzy, że to jest głupie w ogóle te, takie rzeczy podejmować. Może tylko z Księgi Daniela jakiś przykładowy przeczytam, bo jest tego dużo, ale ona nawet, nawet, nawet to z drugiego rozdziału i czterdziesty ósmy werset. Potem wyniósł król Daniela na wysokie stanowisko, hojnie go obdarował i powołał go na namiestnika całej prowincji babilońskiej i na naczelnego zwierzchnika wszystkich magów babilońskich. Lecz Daniel wyprosił u króla, aby zarząd prowincji babilońskiej powierzył Szadrachowi, Meszachowi, Abednegowi, a Daniel pozostał na dworze królewskim. No po ludzku mu to się nie opłacało. Mógł mieć z tego, mógł mieć z tego jakiś dochód, mógł mieć z tego jakąś pozycję, a on po prostu chciał być blisko Boga. I tak samo też myślę o Jobie, że Job też miał te pieniądze, ale jemu nie w głowie były pieniądze, tylko on myślał o Bogu. Jemu, jemu Bóg był najważniejszym. Dlatego jak on to wszystko stracił, to dla niego to nie była jakaś wielka strata. Na pewno było to ciężkie doświadczenie, ale, ale dla niego cały czas, cały czas najważniejszy był Bóg. Stracił dzieci, stracił zdrowie, stracił majętność i, i cały czas diabeł nie mógł go zniszczyć, bo, bo dla niego największą wartością był Bóg. I, i właśnie no jak, jak ta bitwa toczy, toczy się o to serce człowieka, żeby to serce było takie właśnie cały czas zakochane, takie dla Pana, żeby mm, w codzienności te wybory i decyzje, one tak właśnie tak wiele, tak wiele świadczą, co się potem z nami dzieje, bo na początku człowiek jest skłonny poświęcić wiele dla Pana, a potem czas mija, czas mija, czas mija i diabeł przychodzi z tym, przychodzi z tamtym, przychodzi z tym i już te wybory, decyzje nie są, nie są takie gorące, tylko są takie już coraz bardziej odchodzące w ciało, czy, czy w jakieś przyjemności, czy, czy w coś właśnie. I no niech Pan pomoże, żeby być takim gorącym dla Pana, żeby te, te wybory w codzienności były takie gorące. Amen.
Amen.